Pamiętasz ten odcinek, kiedy...
Welcome to Summoner's Rift.
To
Welcome to Summoner's Rift.
ten moment, kiedy...
Witam wszystkich. Właśnie to jest LOL Replay. Ze mną są JJ Joker, Darky Brando i Celebrindar, który właśnie myje zęby. Przeglądamy rozgrywkę.
Ale pamiętasz kiedyś dawno, że zrobili nagrali ten odcinek, kiedy oni odkryli, że kurw to kurw i ma penisa.
I Celeb.
Okay.
Darki, to się nagrywa!
30 seconds until minions spawn.
<laughs> Przeglądamy właśnie grę.
A Celeb myje zęby przez to, co ty mówisz teraz. Czuję się nieczysty.
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie mogę przewijać jak jest LOL Replay włączony, bo później Fraps nie chce nagrywać. Chamstwo, co?
No, łączymy się w bólu.
Tak czy owak, ona sobie nabrała na palec coś w kształcie pasty i wiesz, co w tym robiła.
Okej, tutaj jest JJ Joker. Veigar, oczywiście. Razem z nim dosyć dobry gracz. Nie znam go, bo
Minions have spawned.
był Tyrandem.
Tu ktoś się włamał i nagle zaczął do nas mówić bardzo sprośne rzeczy, nie znamy go.
A na środku mamy Anivię i Wiko z 76. Czemu chciałem powiedzieć 97? What the fuck? Okej, to
Ej, poważnie będziesz nagrywał komentarz tego wszystkiego?
Ano, będziesz na YouTubie, cieszysz się?
Ja będę sławny?
Yeah!
Będziesz na moim kanale.
Yeah!
To znaczy, że nie będziesz sławny.
Yeah!
Stary, ja mam
Celeb, najpierw przełknij, potem mów.
<laughs> 150 widzów. <laughs>
Ja mam 15, klikasz?
Będziesz miał nowych dwóch fanów.
I... Właśnie, JJ, napisz mi komentarz pod filmikiem.
Okej. Tutaj widzimy dwóch Nocturne.
Co tam się...
Jeden z butami.
Aha, bo tam gra leci w tle. Ścisz trochę game, jak możesz.
What on the fucking air?
Czekaj, zaraz przyciszę. O. Może być?
Bo myślę, że żyjemy co chwilę słyszymy.
Bo to brudny brudas tak atakuje. Co ja zrobię? Na górze widzimy...
Pasta.
Ej, ładnie zharasowałeś tego Mundo. Kto to tak Mundo załatwił tutaj?
No myśmy tam ładnie na początku bili go z Renektonem, tylko on mi kradł wszystkie miniony.
Mhm.
Dobrze, Seleb, dobrze, moja
Okej, dobra, spróbujmy.
Celeb, nie wypluwaj, tylko połykaj.
torba wiedziała.
Na początku widzimy tutaj Nocturne był sam na lajnie. Shaco był tutaj w...
Lamisz! Lamisz!
Darki tego... Ty, Darki, nie masz na prawa mówić słowa lamisz.
Cicho, zdobyłem kwadrę pantonem.
Darki był... Tfu, kurde! Shaco był tutaj u nas w dżungli i zgarniał bufy, kiedy Renekton zdobył właśnie First Blooda. I spróbujmy podjąć się akcji przyspieszenia filmiku. O, i tutaj widzimy akcję na dole.
Ally has been slain.
Jak lamisz, o mój Boże, o Chryste, o mój.
Shaco zabił brudnego Brudasa, a Nocturne został zabity przeze mnie.
Darki! Proszę cię, zamknij się.
Tutaj ja podjąłem się akcji wysolowania tego Shaco. Ciekawe, czy mi się udało, bo już nie pamiętam, wiecie?
Dostał z pułapki i schodzi 200, 300 <coughs> HP.
Boom headshot!
<coughs> Ja go później zabiłem, z tego co pamiętam. Tak, był na tyle głupi, że podszedł jeszcze do mnie. Zszedł do 273 HP. Niewielka różnica, ale włączył pota. Przewijmy troszeczkę. Ej, sorry, że to teraz nagrywam, gdy wy jesteście, ale...
Ale powiem szczerze, bardzo ciekawe dźwięki.
Czekaj, czy nasz komentarz się nagrywa?
Tak, nagrywa się.
Tak, nagrywa się do Darki.
Chill the fuck out, I got this.
Gnomek? Gnomek?
Nagrywa się.
Come at me, bro. Come at me, bro.
Umyłem zęby.
Like a boss.
Umyjesz już zęby?
Like a mouse.
Świeżość.
JJ Intestine.
Ja pierdolę, to będzie najnudniejszy odcinek, jaki wydałem.
Ale jest JJ Intestine.
Tomek, wyłącz odkurzacz.
Intestine.
Lol, sorry, rzucam włócznią. Przepraszam.
To wygląda, jakby tam był
Proszę. Odkurzacz.
Tutaj zabijam w tym momencie Shaco, ale niestety ginę od...
Wiesz co? To jest tak jakbyś słuchał pornosa zamiast go oglądać, nie?
Ej nie, JJ, wiesz, jak to brzmi?
Żartowałem? Nie ginę od Nocturna.
Wiesz, jak to brzmiało?
Zabijam Nocturna Ignite'em, bardzo fajna akcja.
Jakby on tak rzucił tą włócznię, takie pisko leciało, a anihiluje wszystko na swojej drodze.
Wy naprawdę, naprawdę aż wam to tak przeszkadza, macie.
Aż do samego celu.
To się gorasz takim z góry laganem, tak zbiera moc tej włóczni.
Tak leci.
Pierce Heavens!
Tak.
Tak pff, leci ta włócznia przez całą mapę, nie?
O czym wy kurwa gadacie?
A właśnie wiesz, że w Yu-Gi-Oh! Kolej zrobił tego kaminę?
Ja pierdolę Yu-Gi-Oh! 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 Tutaj LOL, tutaj życie jest, a wy o Yu-Gi-Oh!
Co?
Nie, czekaj. Nie wiem, czy znasz G Gundam. Jest Maserezja, nie? I on mówi coś takiego.
Tutaj postawiłem warda, żeby wardować smoka.
Killing spree.
Po tym jak zobaczyłem, że Shaco ten.
To było coś takiego. Koleś był na motocyklu, któremu opona paliła się na tego czerwono, więc mamy...
I tutaj widzicie Nocturna, który przysparzał trochę dużo, trochę dużo, sporo problemów.
Potem poprzez tym motocyklem przeleciał przez nim, przez te niebo, czyli
I ogólnie harasowałem go włócznią.
Derki!
Zszedł do bardzo niskiego HP, 120, 130.
pierwszym The Heavens, no to mamy kaminę.
Ziewam, naprawdę ziewam.
I tutaj widzicie ten
Później poprzez jego
Cicho!
snipe.
To mnie nie obchodzi.
zdobył
JJ, zachowujesz się prawie jak
To było po prostu...
energię od swoich znajomych.
doktor Cox.
Miałem w tej grze jeszcze jedną ładną akcję.
Go. Na końcu dał się cały
Czemu nie mogę go wyrzucić? Aha, nie mogę go wyrzucić z konfy.
złoty Hypermod,
JJ?
Tak.
Domon.
Znasz forum doktorów?
Kogo wyrzucić z konfy?
Znam.
Mhm.
Tutaj widzicie Mundo, czwarty level, zharasowany dosyć ładnie, kiedy my mieliśmy po szósty levele.
Wysyłałeś już to mi dzisiaj.
Anivia dosyć dobrze sobie radziła na
Double kill!
Double kill.
midzie.
Tak,
I have been
Zdobyła double
jeszcze posłuchał,
played.
killa.
czy chcesz mi zatruć życie, ale niestety mam lepsze rzeczy do roboty.
Co? Sorry, nie słyszę was, jesteście cicho.
Jasne. <laughs> Tak sobie wmawiaj.
Lubię...
Zęby tylko raz możesz umyć.
Takie wielce teksty wali Cox i za to go kocham.
Zęby.
Okej, tutaj Koko robi czoko na midzie.
Hokmaf.
Koko.
Koko Choco.
Nie, Kog'Maw się nazywał Koko 09. Koko Czoko Kog'Maw.
Tutaj wstaw muzykę z Chocobo.
Hokmaf. Hokmaf.
Czapka.
Gnomek, nie rozumiesz.
Kocha.
Kto robi dobrze Elvisa? Nie mówię tu o sprośnych zabawach, chodzi mi o ten.
Uh-huh.
O impresjonacji.
Czy mogę teraz zaśpiewać
Uh-huh.
Hail to the king, baby.
muzykę, która leci pod koniec tego filmu
Hail to the king!
Hail to the king, baby.
Pokémon?
The king, baby!
Hail to the king, baby.
Okej, tutaj zabijam tego, ale tu strasznie ginę.
Hail to the king, baby.
Uh-huh.
Bandę, Najdana.
Przewimy trochę dalej.
Panowie, Elvis opuścił
How can I help you, baby? How can I help
Everyone,
Napisał tutaj fail.
tak, nie.
Tomek.
you? Hum, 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 hum.
Nie będzie oczywiście całego meczu, bo mam ludzi na Skype'ie, których...
Hasta la vista.
Elvisa robię.
Hum, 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 hum.
Zaraz ma napis.
<laughs>
How can I help you?
Kocham to.
Hum, hum, hum.
Zasraj mi, to cię zatłukę.
Jezu, jak widzicie, nasz kolega Darkie Brando niestety ma problemy ze swoją matką, która jest chora. A ja w tym czasie ginę.
Lawisz.
Darky, you got owned.
Zostaw ten kabel!
No niestety jest umysłowo chora. Tutaj widzicie, brudnego Brewdog próbuje uciec.
To ciężka choroba.
Ja ogólnie builduję się na Archangel.
Powiedziałem, zostaw ten kabel!
<laughs> Ogólnie builduję się na Archangel Staff.
Darki, trochę szacunku dla matki, naprawdę.
I Ratana Deadcap. Oczywiście łapiąc też Sheena przy okazji. I buty trójki. Suchy nie pamiętam, jak się buildował, chyba na Imus Ghost Blade i Attack Speed połączony z Lifestealem.
Nie, nie.
To nie jest suchy, mów jego nikiem.
Nie myśl.
Brudnego brudasa.
Nie.
Li brudnego brudesa.
O, i widzicie tutaj właśnie ginie Ramus, sksowany przez
Nie.
I oni nie potrafią R w ogóle powiedzieć?
Aniwię, głupia suka.
Chyba H nie potrafią.
Oni mówią R nie me.
Kuma.
No, następny na pewno
O.
Kapaj włócznie.
H,
O kurwa, zginęliśmy.
O mordy.
Ale cioko. Ej, nie no kurwa, elegancko, poda nam wieżę, nam idzie chłopaki. I to jest ogólnie pro Veigar Guide.
Darky,
Flashować się do Urfa.
pasuje ci wersja Dutch?
Ej, tam zrobiłem fajne, kilka dobrych flashów zrobiłem w tej grze.
Tak, i popierdalasz z koniczyną.
Ej, moja kończyna jest epicka, a tęcza jeszcze bardziej. Ale w tej grze zrobiłem ze 2-3 takie
Coś się będziesz nagrywał.
O, i tutaj fail Jokera,
fajne flasze, takie epickie.
Chciałem zauważyć, że moja podłoga została
gdzie się bił na Nocturna i na Ramusa. Piękna, piękna akcja, po prostu
Oj.
osrana.
Oscara potrzeba.
Czy ja słyszałem, że podłoga jest słaba?
To była słaba gra z mojej strony, wiem o tym.
Całe
Ale to dlatego, że mi kradł na początku Renekton wszystkie miniony.
szczęście to nie jest gra rankingowa, dlatego rage'owałem tylko trochę.
O, czekajcie.
Następną grę nagrywasz ze mną.
I tutaj ogólnie, o,
Ale prawda jest taka, że najmniej feedowałem, tak więc wiesz, z czym ryj.
i slow motion. No tak, sorry, suchy najwięcej, później ja jestem po nim, ale ja się bawiłem ogólnie tą partią. I oni byli troszeczkę nafidowani.
Możecie mi wykonać system?
Dobrze bardzo gankowali, trzeba wspomnieć o tym. Tutaj jest Baron.
Patrzcie do mnie!
Tutaj jest Baron, ludzie. O, tutaj jeszcze jest smok, tak. Poznacie smoka. Smok niestety ma ten...
Meet my dragon.
Wiecie, że smok ma tabliczkę Barona?
Tak.
I Baron ma tabliczkę Barona. Ja.
Have you seen my dragon?
A ogólnie ja tutaj ksuję creepy dla JJ'a, bo JJ failuje strasznie <laughs> last hitując.
Seen my dragon, baby.
Slacker ma...
Nie pokazuj moich faili, pokazuj tylko swoje dobre akcje.
JJ, koniczynka nie jest z tobą. Młody padawanie.
W tej grze koniczynka nie była ze mną.
Ogólnie.
I tak skończyłem z niezłymi statami, bo było chyba 4-7, ale wcale nie, przynajmniej nie miałem tego. Statów najgorszych.
Tak, ogólnie czekajcie, gruba rura, gruba rura.
Młody padawanie.
JJ jest kompletnie zielony, haha, żarcik.
Gruba rura.
Rozumiecie? Dobra, sorry, nie rozumiecie. Czekajcie, przybliżę ekran, bo tutaj JJ jest, nie? I on jest zielony. I powiedziałem, że on jest kompletnie zielony. O kurwa, nocturne, <laughs> nie widać JJ'a.
A właśnie, jak nagrywasz, jest na roleplay.
Gnomek, weź to przewij szybciej, bo nie chce mi się dłużej słuchać.
Ej, czekaj, nie, jak na roleplayu Nocturne wrogi walnie ult, to nic nie widzisz, czy wszystko?
Ja? Nie, nie widzę.
No.
I tutaj widzicie jebany farciarz tak blisko włócznie miał przed nosem, że...
Ale wiem, co możesz pokazać. Tą akcję jak Shaco zjechałem, całe HP, co uciekł tam chyba z jakimś ułamkiem. To było dobre.
Która minuta?
A nie pamiętam, jakoś później.
No, to widzisz. O, i tutaj widzicie piękny KS Renektona.
I znowu, tak jakby ta włócznia sunęła Pixelowi, anihiliłem Shaco przygodę.
Renekton straszny noob. Ja nie wiem, jak to misnęło. I jeszcze uleczyłem ten brudnego brudasa. Na szczęście z brudnym brudasem mamy umiejętności telepatii i on wiedział, że trzeba się cofnąć. Wreszcie
Tak.
Telepatii.
Inaczej mówiąc, gnomek wrzeszczał: cofaj się, cofaj!
przypadków failuje. Ogólnie LOL replay jest
Telepatia.
Ale to śmierdzi.
na tyle fajny, że można oddalić trochę. To się umy, Jezu. Tarki.
Gdyby nie patrzeć, to ludzie w bliskim związku rozumieją się bez słów.
No dokładnie, stosunki analne dużo pomagają.
Dobre.
I tutaj mamy duży gang, fajna akcja.
Tomek, co ci mówiłem o sraniu na podłogę?